Witajcie ogrodniczki i ogrodnicy. Jesień w pełni, zima za pasem. Jesteśmy po pierwszych solidnych przymrozkach i możemy już zacząć okrywać rośliny wrażliwe. Dzisiaj zajmę się sprawiającym kłopot młodym ogrodnikom hortensjami. Jedne trzeba okryć, drugie trzeba przyciąć. Tylko które? Dzisiaj właśnie o tym. Hortensja bukietowa rośnie na jednorocznych pędach, więc te można ściąć jesienią do tak zwanego zera. Ja jednak ją zostawiam aż do wiosny, bo nawet po uschnięciu są bardzo ładną ozdobą ogrodu. Wiosną je zetnę, robiąc miejsce na nowe pędy. Hortensja ogrodowa kwitnie na zeszłorocznych pędach, czyli tych tegorocznych, które w przyszłym roku będą zeszłoroczne, czyli te, na których kwitną hortensje ogrodowe. Jasne. Dlatego też te trzeba okryć, żeby nie zmarzły zimą. Sposobów okrywania jest kilka, ale zanim przejdę do samego okrywania, kilka słów o tym, na czym polega okrywanie roślin wrażliwych. Otóż chodzi w tym o to, by osłonić rośliny przed suchym, mroźnym wiatrem. Stąd też różnice w wielu ogrodach. Tam, gdzie jest zacisznie, doświadczeni ogrodnicy nie okrywają roślin, które gdzie indziej trzeba koniecznie okryć agrowłókniną, bo w przeciwnym razie by przemarzły. W tym ogrodzie zimą hula wiatr, więc okrywanie jest niezbędne. Do dyspozycji mam agrowłókninę zimową o symbolu P pięćdziesiąt oraz kaptury zimowe z takiej samej agrowłókniny, gładkie albo takie z nadrukami, żeby rozweselić ogród zimą. Hortensje ogrodowe zawiązują pąki kwiatowe właśnie na tych tak zwanych zeszłorocznych pędach. Tu właśnie widzimy taki i tutaj z tego będą kwiaty w przyszłym roku. Wprawdzie mam agrowłókninę zimową, ale po co ja się mam męczyć, jak mam kaptur? Do okrywania najlepsze są materiały jasne, aby w okresach, kiedy świeci słońce, odbijały promienie i nie nagrzewały wnętrza, bo mogłoby to niepotrzebnie obudzić roślinę z zimowego letargu i zaczęłaby rosnąć, a to nie byłoby dobre. A jeśli macie kwaśny torf, podsypcie dookoła. W kwaśnym środowisku hortensje lepiej rosną i łatwiej przyjmują związki pokarmowe. Teraz tylko zaciągnąć i tak zrobię ze wszystkimi. Nie będę was tu niepotrzebnie trzymał. Nie okrywajcie za wcześnie i nie zdejmujcie zbyt szybko. Obserwujcie pogodę, bo rok do roku niepodobny.
Dzisiaj ustaliliśmy, które hortensje okrywamy na zimę, a które nie. Te, które tego wymagały, okryłem kapturem. Więcej w odcinku o okrywaniu roślin na zimę. I tyle na dzisiaj, bo zimno. Do zobaczenia. Jeśli się podobało, subskrybujcie nasz kanał, kliknijcie w dzwonek, a będziecie na bieżąco.